Już dzisiaj o dziewiętnastej na moim serwerze nanomc kropka pl startuje nowa, klasyczna edycja Drop S M P, na której musisz być. Padaj z ziomkami na najlepszą edycję do tej pory, na której wrócimy do przeszłości, czyli do trzech podstawowych atrybutów. Będzie naprawdę super. Dzisiaj ponownie wracamy na naszą wyspę na OneBlocku, na moim serwerze nanomc kropka pl, która bardzo od początku serii się zmieniła. Z jednego bloku zrobiło się to imperium bambusiarskie i to w sumie tyle, więc trzeba ją dalej rozwijać. Cel serii jest jeden: zostanie milionerem, a przy okazji wbicie się do topki. Oglądaj do końca i przekonaj się, czy mi się udało. Jak zwykle mam dla was niespodziankę. Pierwsze trzysta osób, które wpisze komendę bonus, otrzyma darmowego super V I P a i epicki kluczyk. Kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie, że kolejne klucze możecie zgarnąć, dołączając na Discorda nanomc kropka pl. Dzień dobry moi drodzy widzowie! Dzisiaj trzeci odcinek z One Blocka. Wow! Widzę, że seria wam się w ogóle podoba bardzo. Bardzo mnie to cieszy. Pamiętajcie, że jeśli wam się seria podoba, to zostawcie łapkę i suba na tym kanale. Dobra? I napiszcie w komentarzu na przykład fajna seria. Dobra? Umówmy się tak. Dobra, ale dzisiaj zaczynamy przede wszystkim od różnych rzeczy. Przede wszystkim gdzieś dostałem miniony. O, tu mam miniony od Dark White gracza, bardzo dziękuję. Dostałem też dużo pieniędzy, szczerze powiem wam, nie wiem skąd. Przepraszam, jeśli nie, nie znam niku tej osoby, ale mam czterysta dwadzieścia koła, wiem, że z dwieście koła sam pozarabiałem, a dodatkowe dwieście koła to po prostu awcząc, zgarniając bambusy, po prostu dostałem te rzeczy, więc dziękuję bardzo. Przede wszystkim mamy dwa tysiące czterysta zaproszonych osób w kodzie. Wpisujcie kod Felipeza, pobijamy rekord tych osób i mamy, w taki sposób mamy kolejne nagrody do odebrania, a trzysta pięćdziesiąt innych. Widzowie, ja się po prostu przygotuję skrzynkami i to jakoś odłożymy. Dobra, tutaj mamy jakieś skrzyneczki. No, mam nadzieję, że w dwie skrzynki mi się to zmieści, nie? Chociaż dając życie może być trudno. <laughs> Klikamy, odbieramy. O Boże! Ile itemów. Dobra, odkładamy wszystko. Chociaż, oj, kurde, nie mam miejsca, żeby itemów nie, nie usunęło. Dobra, o, chyba udało mi się zmieścić wszystko. Bardzo fajnie, no widzicie, że tego jest naprawdę, naprawdę sporo. jedenaście netherite'u, ale dobra widzowie. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie moi drodzy widzowie, że z zapraszania znajomych na serwer i wiecie, do namawiania ich, żeby wpisywali wasz kodzik, żebyście grali wspólnie, dostajecie klucze. I podczas tego, gdy, no nie nagrywałem, tylko sobie awczyłem, odbierałem nagrody i wydarzyła się niesamowita rzecz. Tylko muszę to znaleźć i wam to pokażę. Mianowicie, o, magiczny klucz, okej. Zgarniemy sobie wszystkie klucze, które mamy. Dobra, i patrzcie, mamy tyle kluczy, trzy epickie, pięć rzadkich, dwadzieścia cztery zwykłe, ale gdy otworzymy sobie tę skrzynkę, mamy, uwaga, nanoboxa. Z, uwaga, z slash zaproś, widzowie, jedną z rzadszych nagród jest nanobox. I ja od, odbierając nagrody, udało mi się go już zdobyć. Jakiś bardzo aktywny gracz musiał wpisać mój kodzik, musiał pospełniać cele i dostałem klucz nanobox. To ja proponuję sobie na sam start te kluczyki pootwierać. Otwórzmy sobie najpierw magiczne może, potem trochę zwykłych, potem trochę tych i zobaczymy, co nam podropi. No z magicznych prędzej czy później będziemy musieli się udać na strefę P V P. Swoją drogą zaraz się przebiegniemy, czy, bo na strefie P V P o szesnastej, osiemnastej i dwudziestej respią się mega bossy, z których można właśnie wydropić klucze. I na strefie P V P respią się bossy, o które warto się pobić. Ale no jak, jak na razie jestem zbyt dużym bambikiem, ale mam potkę strengtha, no mega fajnie, nie? Otwieramy sobie zwykłe.
Rzadki kluczyk, super. Patrzcie to, kolejny klucz. Rzadki klucz. Ej, dobra, ja mnożę kapitał, widzę, znowu będziemy siedzieć i przez dwie godziny otwierać skrzynki, nie? Otwieramy sobie teraz trochę epickich kluczy i rzadkich i tego nanoboxa, aż zwykłe sobie zostawimy, ponieważ... O Boże, minion! Elytra! Minion drwal. Ej, dobra, minion, ej, ale nam rzeczy przydropiły, dobra. Bo plan jest taki, że ci ogarniamy miniony i farmę stone'a i wam to pokażę, jak to super działa, ale zwykłe klucze potwieram sobie kiedy indziej, bo jest ich naprawdę sporo i długo je się otwiera, a one są... Z ty... O, minion farmer, PogChamp! A one z tych wszystkich kluczy są też najsłabsze, dlatego może sobie poza filmem albo na samym końcu je pootwieramy. Albo może rozdam widzom, bo mam ich sporo. A, jajko krowy fajne. A na pewno potwieram sobie też rzadki i tak dalej. Ej, minion drwal i minion farmer, mega O P, nie? Beacon! Nie, enchanting. Gdyby poleciał beacon, znaczy enchanting też fajny, ale beacon jest tak rare. Boże, ludzie mi zasłaniają, proszę dajcie mi otwierać skrzynki. Proszę mi tutaj dać miecze, toolsy albo pieniądze. Pieniądze w sumie są chyba najfajniejsze. Perły. Ostatni rzadki i otwieramy nanoboxa, nie? Oj, bambusy, no nie, no ale pech, dobra. Co jest z nanoboxem? Nocze, górnik, ranga nano, ale no jakby ja mam właściciela, więc tak, kilof, Jezu, taki kilof bym sobie przygarnął, nie? Proszę, kilof, kilof. O nie, ranga honor, generalnie fajny drop, ale ja mam właściciela, więc to mi nic nie zmienia. Było fajnie. Slash sell all inventory. Sprzedaliśmy za trzynaście tysięcy to, co tutaj mi mieliśmy. E, spokojnie, takie rzeczy się nie sprzedają. Jeden zwykły kluczyk tak na do widzenia, na do widzenia, może jakiś epicki drop. Nie coś. Wiadro z wodą. Dobra, ja mam dość tych wiader z wodą. Dobra, wracamy na wyspę. Uleczamy tutaj mi miniona, niech ziomek kopie. Plan jest taki, zanim zaczniemy tak jakby prawidłową część filmu w, w ogóle, nie? To zgarniamy diamenty i robimy z nich bloki. Tak jak powiedziałem, wbijamy się do topki za pomocą stawiania dużej ilości diamentów. Taki plan. Mam zamiar postawić wszystkie te diamenty, które tutaj mamy i złoto jako pozamieniać w bloki, postawić je. Naprawdę mamy... Ej, slime! Nie zrzuć mnie, nie zrzuć mnie, ziomek. Dobra, serio mamy dużo tego. Ej, nie mam miecza. Wypad, ziomek, nie mam miecza. Wypad. Dobra, <laughs> stawiamy bloki diamentów, no i wbijamy tutaj topkę, nie? Ty, ale ja to w sumie stawiam, a zaraz będę musiał skopywać, bo zaraz będziemy dbać o piękność wyspy, nie? Ej, dobra, nie wiem, czy ja to będę jednak stawiać. Dobra, widzowie, bo ja to zaraz będę musiał niszczyć. Wbiliśmy sobie y, pięćdziesiąty pierwszy poziom, ale szczerze wam powiem, że ja może poprzerabiam to na bloki, po prostu, żeby lepiej mi się, żebym miał więcej miejsca w skrzynkach, ale ja nie wiem, czy ja będę to na razie stawiać. Mob Grinder działa nam świetnie. A, poczekajcie, jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem, widzowie. Nie, no patrzcie, co, co tu się dzieje, bambusy są zapchane. Ja wam mówiłem, że ja awczyłem. Bambusy naprawdę to jest taki biznes. Bambusy niesamowity biznes. A dobra, w, w ogóle patrzcie, ile to siana daje, nie? Dobra, trzeba sprzedawać od, od góry, tyle wiem. Ma to sens, bo to potem przechodzi w dół. Na szczęście szybko się to sprzedaje. Nie, no dobra, widzowie, ja mam pół miliona. Powiedzieć wam, na co zbie- zbieramy teraz, zaraz wam pokażę. Bo trochę mnie ograniczają wyspy, nie? Mm, mianowicie jest limit hopperów, ale za milion mamy jej ulepszenie, nie? Dlatego plan jest taki, że ja to bym z chęcią poczekał po prostu na jej ulepszenie, zarobiłbym milion. Naprawdę mamy bambusy, mamy te miniony, naprawdę można z tym łatwo pójść, nie? Dobra, tak więc ja proponuję tutaj na samym dole porobić miniony farmerów i tyle. Tutaj powinien stać minion. Dobra, niszczymy ziomeczkowi podnóże.
I mam nadzieję, że to tak zadziała, wiecie, widzowie, bo no wiecie, ja tutaj jestem właścicielem, ale pierwszy raz się bawię tutaj z minionami, nie? Dobra, idziemy po marcheweczki. Istnieje szansa, że farmer nie będzie tutaj dosięgać, ponieważ istnieje szansa, że trzeba go ulepszyć. Ja o tym nie pomyślałem, że przecież ja mam farmera je jedynkę najprawdopodobniej, ale zobaczymy, jak, jak to urośnie, no to dopiero się przekonamy. Okazuje się, że jak Dark White w poprzednim odcinku dał mi miniona górnika, to okazuje się, że on był ulepszony na trzeci level już. No bo zastanawiałem się, czemu go nie mogę ulepszyć, a okazuje się, że on po prostu jest już ulepszony, nie? Ulepsz za trzydzieści koła. No to nieźle, nie? Ulepszę. Dobra, zainwestujemy w to. Ulepszę. Dobra, i mamy dziewięćdziesiąt koła kosztuje ulepszenie na maksa mi miniona. Tak, tak, no. Zobaczymy, jak ten minion działa i czy będzie to zgarniać przede wszystkim. Mamy miniona farmera ogarniętego. Chciałbym bardzo pozbyć się niestety moich początkowych, wspaniałych bambusów. Niestety żegnajcie bam bambusy. Zanim pogarniamy sobie całą resztę farm, bambusów musimy się niestety pozbyć, ponieważ no chciałbym, żeby moja wyspa zaczęła jakoś wyglądać, nie? I dlatego w tym celu, no po prostu wypełnimy ją tutaj dirtem. Slash sell all bamboo. Dobra, sprzedajemy bambusy, no to też zniszczymy. Na krowach i kurczakach naprawdę można robić również dobry biznes. Jestem trzynasty w rankingu. Chciałbym być pierwszy, albo chociaż w top, top trzy, to jest do zrobienia, ale chciałbym być bardzo pierwszy w ocenach, nie? A ja mam trzydzieści dwie oceny, Mati Strati ma trzydzieści sześć. Fajnie by, by było, widzowie, mieć ładną wyspę, żebyście mogli sobie przychodzić do, do mnie, wpisać wyspa ocen i ocenić mi wyspę na pięć, nie? Fajnie by było to mieć ogarnięte. No ale to wiecie, muszę mieć w miarę ładną wyspę. Ziomeczki, ja was wypuszczam, trzymam was tu od pierwszego odcinka. No wy sobie żyjcie. A i właśnie, bo ogarniamy to, bo tutaj będziemy mieli też miniona drwala postawimy gdzieś, nie? Taki jest plan, żeby oddzielić tutaj miejsce, minion drwala, niech sobie kopie, bo mamy jednego drwala. A dwóch mamy, dobra, no to zrobimy dwa miejsca dla miniona drwala, tylko nie będziemy go ulepszać, bo na niego to akurat szkoda siana ak aktualnie. Wiadomo, że on zarabia, ale no trochę szkoda. Zbudujemy sobie wielki pas taki zieleni na razie. Zieleni, no do zieloności to tutaj jeszcze <laughs> daleko. Już powoli dochodzimy do końca na szczęście i postawimy sobie tutaj na końcu na razie miniona drwala z jakąś sadzonką chyba Dark Oaku albo z dżunglowym drzewem, nie mam pojęcia, albo to, albo to. Ja gdzieś tu powinien mieć sadzonki, nie? Wchodzimy w sklep, wchodzimy w bloki, szukamy liści. Dark Oak, dobra. I dżunglowe, dobra. Dobra, mamy. Postawimy tutaj, żeby na pewno to drzewo się zmieściło. I tutaj stawiamy miniona drwala. Nie będziemy go ulepszać, ale poczekamy sobie, aż to drzewo urośnie i zobaczymy, jak on będzie działać. Tutaj potem damy mu skrzynkę. Natomiast tutaj postawimy dżunglowe drzewo i zobaczymy, które najbardziej się opłaca, nie? W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebym pooceniał wasze wyspy, nie? Dżunglowe liście. Aha, już mi się skończyły dżunglowe liście? No dobra. To w takim przypadku po prostu posadzimy sobie trzy, albo jedno na razie. Dajemy tutaj, a nie, nie miniona zabójca, tylko miniona drwala. I damy im skrzyneczkę też. Pojedynczą skrzyneczkę tutaj. Połącz ze skrzyneczką, pyk. Dobra, no i zobaczymy, jak minion drwal będzie sobie działać. Naprawdę zaczyna to już jakoś wyglądać jak zaawansowana wyspa, nie? W końcu mamy pięćdziesiąty drugi poziom. Dobra, zobaczmy sobie, jak tam nasz minion farmer sobie radzi. No kurysz, trzysta taki marchewek. Dobra, ziomek, ziomek działa. Ej, a no i zebrał.
No i super. Farma działa, no to takiego miniona farmera trzeba postawić drugiego za sekundę. Ustalmy, że chcę miniona farmera postawić tutaj i tutaj będzie taka przerwa, tak? Wypełniamy to. Dałem mi miniona farmera. Niszczymy pod nim teren. Tak szczerze, to nawet go ulepszymy. Ej, czemu nie mogę tutaj posadzić? Halo? Aha, nie mogę wszędzie posadzić. Pytanie, czy to nie jest przez to, że jest ciemno, widzicie? Tutaj nie mogę. Ej, brakuje mi marchewek, serio? Aha, i tutaj co? Wody brakuje ciągle, czy światła? Hola, hola, tutaj powinno być wszystko w porządku, ale wygląda, jakby mogło światła brakować. No, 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 światła brakowało. Tutaj, zastanawiam się, czemu tutaj nie brakuje światła, jakoś inaczej to się... Ej, nie, dobra, tu są dziwne rzeczy się dzieją na tej plantacji. Dlaczego tu nie mogę postawić? Próbuję to postawić dirta po swojemu, samemu to ogarnąć. Ty, no nie mogę tu postawić marchewek. Widzowie, macie jakiś pomysł, dlaczego nie mogę tutaj postawić marchewek? Serio, jak ktoś ma pomysł, to proszę napisać mi w komentarzu, ja czytam komentarze, więc prosiłbym o pomoc. Na pewno tu jest jasno, tutaj na pewno dos- dosięga jasność. A nie, po prostu było tutaj za ciemno. Ej, dobra, to serio, nie wiem jak, jak działa rozmieszczanie światła w Minecrafcie, nie? Dobra, mamy dwóch milionów farmerów ogarniętych, mega super. Kupujemy szesnaście trawki, patrzcie, i teraz robicie trochę dziurki, nie? I tutaj stawiacie trawki i ta trawka szybko wam urośnie od tych miejsc też. Tak więc mam odpalony poradnik, który podlinkuję wam pod filmem, tylko powiem wam od, od, od razu, nie? To wam się przyda chyba tylko u nas. Takie rzeczy można robić tylko na nanomc kropka pl, więc serio, zapamiętajcie to i zapraszam do nas na OneBlocka, grać, gr grajcie ze mną, nie? Tutaj na OneBlocku, wystawiajcie na rynku w ogóle rzeczy. Ej, co jak na rynku jest jakiś górnik? Farmer za sto koła, ty. No biorę. Nie sprawdziłem rynku dzisiaj. Musimy zdobyć kilka przedmiotów, nie? Z poradnika widzę już listę. Mianowicie potrzebujemy wiaderko lawy, dwa wiaderka wody, cztery wiaderka lawy potrzebujemy, dwadzieścia redstone'a, to to chyba mam. Bloki budowlane, zgaduję, że mogę je zamienić, to bierzemy oczywiście dwa staki tego. Tłoki, dwadzieścia jeden tłoków podobno potrzebujemy. Repeater chyba, dwanaście potrzebujemy. Pochodnię redstone'ową. Chyba wszystko mamy. Od podłoża piętnaście klocków w górę, czyli raz, dwa, trzy, czternaście, piętnaście. W każdą stronę dwie kratki wyrównać. Oj kurde, nie umiem budować. Dobra, mam, mam nadzieję, że nie zostałem strollowany poradnikiem. Postawienie czegoś takiego na bokach. Mamy teraz taki dziwny kwadrat. Kwadrat z redstone'a. Tutaj też trzy redstone'y. Kurde, mam nadzieję, że to będzie działać, nie? Wygląda tak, jakby to miało sens. Od zewnętrznego do środka kładziemy, żeby to połączyć. Link do poradnika macie w opisie. Dobra, zobaczymy, czy mi to będzie działać. <laughs> I tutaj w dół trzy tłoki, przynajmniej tak to zrozumiałem. To jest etap, na którym przestaję ogarniać cokolwiek, wiecie? Czacha dymi naprawdę tutaj, wypełnić w rogach, bloki budowlane postawić, ale po co? Przed tłokami? Tego nie rozumiem. Stawiamy tutaj lawę i tu murujemy. Oj, tylko może nie z dirta, co? Lawa murujemy, lawa murujemy, lawa murujemy. A gdzie woda? Halo? Wygląda, jakby to naprawdę miało sens, nie? Trzeba otworzyć, dać i tutaj dać, nie zrobi się skończone źródełko wody. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy nieskończone źródełko wody. Pyk, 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 pyk. Dawać mi wodę. Ale to już mamy. Dobra, nieważne. A jak mi to się wleje na bambusy? Stary.
Proszę, od, od bambusów to z daleka. Potrzebujemy piecy trochę. Potrzebujemy dziewięć piecy. I ziomeczek powiedział nam właśnie ciekawostkę, że jak tutaj postawimy piece, te pistony się nie przesuną wzajemnie. Czyli piece jakby były nieprzesuwalne albo coś, nie mam pojęcia czemu akurat piece. No ale cóż, no ja się, ja się z ziomeczkiem nie kłócę. Jak ziomeczek tak mówi, to tak robię. Postawić jeden bloczek dalej, wziąć czerwoną pochodnię i niczym superbohater postawić i zniszczyć. Dobra. I działa, kręci się. I patrzcie, leci. Ty, ale coś jest nie tak. Ej, patrzcie, wi- dobra, dobra widzowie, to działa. Tłoki działają, jest to mega głośne, ale w tym wszystkim jest jedna rzecz naj, najlepsza, nie? Którą zaraz wam zap zaprezentuję. Niszczymy te bloki takie, które są postawione przez nas. Widzowie, patrzcie, u nas na nanomc, na moim serwerze, zapraszam wszystkich, generator stone'a normalnie generuje nam rudy. Dzisiaj tutaj miniona górnika stawiamy i on sobie kopie. Normalnie są wypełnione rudy. My, my, ja na razie mam tutaj węgiel, ale wchodząc w is panel, wchodząc w ulepszenia wyspy, patrzcie, mam ulepszenie generatora. Na razie mam pięć procent na węgiel i trzy procent na redstone. Ej, wzrost roślin. Zakup to ulepszenia, aby przyspieszyć wzrost porost roślin na twojej wyspy. Ej, przyspieszamy porost roślin, bo hoppery to są dwa miliony, to jest tak drogie, nie? Ej, dobra, ulepszamy to. I ulepszamy porost roślin. Dobra, wydajemy pieniądze. Przydałby się nano kilof, żeby tutaj kopać, bo to serio szybko idzie. Czy te, te drzewa w ogóle urosły? Ej, drzewa urosły! Patrzcie, on je ściął i zasadził! Te drzewa rosną! Ej, dobra. Dżunglowe też. No i fajnie, ziomeczku. Ej, dobra, widzowie, to skoro ten ziomeczek tutaj rośnie i, i to jakby ogarnia, to ja jeszcze... Ej, patrzcie! Wziął drzewo. Urosło drzewo. Ścina? Jezu. To ja chcę... Potrzebuję jeszcze trzy takie sadzonki. Gdzieś miałem dwie, ale może wypadną mi... Ej, czy fantomy serio mnie... Co tu robi Phantom z Fire Resistance? Ktoś mi wytłumaczy? O, mamy Jungle Sapling. Sapling, dobra. Robimy tak, ej, i kupimy kości. A nie, kości mamy. Patrzcie, zrobimy... Patrzcie, duże dżunglowe drzewo, czy to, czy to tak działa? Ziomeczku, ścinasz? Dużo, długo może mu to zajmować, bo jeszcze nie jest ulepszony. Nie wiem, jak, jak działają ulepszenia w nim. Ziomeczku, uwaga. On to ściął! Ale trochę się zbugowało drzewo. Trochę nie ściął ca- całego. Ale ile drzewa, dobra. Na razie zostawimy jedno tak, jedno tak. Niech, niech sobie jedno będzie dżunglowe, jedno nie dżunglowe. Mam trochę pieniędzy. Szczerze, może bym ulepszył tego ziomeczka. Niestety nie stać mnie na drugie ulepszenie. Ale może drugie ulepszenie zapobiegnie takim glitchom, bo ziomek jest zdecydowanie, nie, te drzewo jest dla niego za duże. Naprawdę nasza wyspa zaczyna porządnie wyglądać. Wpadajcie na nanomc kropka pl, grajcie na różnych trybach. Ja aktualnie grałem na OneBlocku, ale mamy jeszcze dużo innych trybów, takie jak drop S M P, Dupe S M P, Lifesteal, Box, Crystal, naprawdę sporo. No a ja się żegnam. Widzimy się w następnych filmach ze Skyblocka. Ze OneBlocka, co ja gadam. Pou!